Witam, z tej strony Gregor, witam was ponownie w grze Elden Ring, gdzie powróciliśmy do twierdzy Okrągłego Stołu i odkryliśmy, że drzwi, które były dla nas wcześniej zamknięte, stały się na nowo otwarte. Rozsiądźcie się wygodnie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz pod filmikiem oraz dołączcie do mnie na Cytadeli Gregora, serwerze discordowym, link znajdziecie w opisie. A już nie przedłużam, zapraszam was do oglądania i zobaczmy, co tutaj nas czeka za tymi drzwiami. Okej. To są dosłownie dwa wielkie palce, bo inaczej tego nie umiem nazwać. Dwa ogromne palce, kilka krzeseł i chyba ich strażniczka, kapłanka? Wyglądasz całkiem znajomo.
Are you that new tarnished?
Tak, to my.
You've done well. I am Enya the Finger Reader. I interpret the words of the fingers, envoys to the greater will.
Okej.
Look there. The fingers tremble to welcome you, Shardbearer. Let their wisdom wash over you.
Great Elden Ring, root of the Golden Order, anchor of all lands, giver of grace, wellspring of all joy. Until it was shattered, the tragic corruption of the Order has taken its toll. Across the realm, life lies in ruin, fallen to pieces. Foul curses and misery spread, unabating. But the greater will has not abandoned the realm, nor the life that inhabits it. So it is that the Tarnished are guided by grace, called to act. Brave Tarnished, your great rune is a handsome shard of the Elden Ring. Seek another of its kind to become Elden Lord and restore the Golden Order.
Let the words of the fingers guide you.
Okej. Czyli w dużym skrócie mamy dorwać takich bossów jak Zszywaniec. I zdobyć ich wielkie runy, dzięki temu zostaniemy władcami tej krainy. Da się zrobić. To jest w sumie wykonywalne.
I powróciliśmy nad to jezioro. I tutaj jest też ta wrota, cholipka. Ja pamiętam, jak tutaj uciekaliśmy przed tym wielkim gigantem. To były czasy. I tutaj też jest to obozowisko, ale nas interesuje zupełnie inna strona w tym przypadku podróży. My chcemy wyruszyć w tamtą stronę i zbadać, co jeszcze nie zostało przez nas odnalezione. I śmieszne jest to, że ten nasz koń ma rogi. Teraz tak sobie pomyślę.
Oi! You, you there. Could you help us out, Cully?
Ale z czym?
You? Yeah, you there. Stop pretending you can't see me.
Ale my cię nie widzimy.
Oh, why won't anyone look me in the eye? I'm, I'm not that ugly, am I? Oh, what you... Oh, yes, I remember. Some clod turned me into a tree. You were just breaking the spell, weren't you?
Czyli <laughs> faktycznie...
Thank you.
Faktycznie tutaj byłaś schowana, istotko.
The name's Boc. I was pushed out of the cave. Told not to come back.
Ale kim ty jesteś w sumie?
Not ever. Then I ended up as a tree. Lucky you came along, really.
No to powiedz nam coś więcej o sobie.
Oh, what a shame. When they threw me out of the cave, they took everything I owned. And so this is all I have to express my thanks. I hope you can forgive me.
Spokojnie, chłopie. I tak pomożesz.
Or, well, if you can afford to wait for a while, I could sneak back into the cave and bring back something of actual value. Then I'd be of some real use to you, I reckon.
A może powiesz mi, gdzie jest ta jaskinia, to my rozwiążemy ten problem za ciebie.
Right, but I'll need a moment. I'm... My knees start knocking, just thinking about that god-awful cave on the shore.
Jaskinia na brzegu, mówisz. Interesujące. Na pewno będziemy chcieli to później zbadać. Ale najpierw tych koleżków załatwimy. I tu są bagna jakieś. Może faktycznie gdzieś tutaj jest jakaś jaskinia na brzegu, o której mówił. Bo nasz nowy koleżka powiedział, że wygnali go z za jaskini na brzegu. Raczej z jaskini na brzegu. I tu są jakieś bagna i jakiś wielki stwór a la smok. W sumie możemy spróbować go pokonać. I zobaczyć, jak nam to ostatecznie by wyszło.
Tylko musimy się odpowiednio do tego przyszykować i sądzę, że koń nam tylko to utrudni. Meduza już jest. I smok chyba nas już widzi. Więc bądźmy ostrożni. Okej, nie wygląda na razie źle. I w sumie to nie jest to smok, to bardziej wiwerna. Okej, nie trafiłeś nas ogonem. I trucizna, mam nadzieję, że zacznie zaraz działać na ciebie. Okej, tarcza nas trochę uratowała. Okej, prawie nas by tu spalił. Okej, to mi trochę nie wyszło. Ale trucizna już w niego weszła. Dobra, smok jest tutaj. I znów zaraz zacznie dziać ogniem. Dobra. To nam nie pykło. Ale widać, że smok jest wkurzony. Ej, to jest już trochę nie fair, panie smoku.
To już jest oszukiwanie, panie. To już jest oszukiwanie. Oh, come on! Okej. Tam gdzie po prostu steleportnęło. Dobra, na coś takiego jeszcze mogę pójść. I na szczęście dalej trucizna cię dręczy. Dobra, może na smoku będzie, raczej na koniu będzie troszeczkę łatwiej unikać działania ogniem. Serio? Zdjęliśmy siebie nawzajem? Serio? Dobra. To już się chyba zaczyna robić zwyczajem. To już się <laughs> zaczyna robić powoli zwyczajem, że my się nawzajem po prostu tutaj pokonujemy. Ale dobra, jedźmy odzyskać nasze runy. Ale i tak to było troszeczkę takie, no cholipka. Ale przynajmniej mamy serce smoka. I więcej wielkich ważek. I coś tutaj jeszcze jest. Tylko ja tego nie widzę. I to mnie martwi. Okej, to jest ten jeden z tych wielkich krabów. Więc wilki na pomoc. Dobra. I kraba już nie ma. Zobaczmy, czy tutaj faktycznie jest jakaś... Jest tu jakaś jaskinia. Faktycznie tu jakaś jest.
Tunele Pogrobna. No to zobaczmy, co znajdziemy w tych tunelach. Poza tym, że znajdziemy łaskę i chyba ktoś tu pracuje. Ktoś tu ewidentnie próbuje tutaj zapracować sobie na coś. Więc dobra, chodźmy tutaj zobaczyć, co tu znajdziemy. O! Tacy pseudogórnicy. O, ty jeszcze żyjesz! Dobra, myślałem, że backstab cię załatwi. Houston, chyba znaleźliśmy kopalnię tych kamieni kowalskich. Dobra, ci kowale mogą być jednak bardziej irytujący niż myślałem. Ale dobra, spróbujmy pójść tędy. I załatwmy teraz tego koleżkę. Ale dosłownie ich ciosy się odbijają od... Nasze ciosy się od nich odbijają, jakby to był kamień. Czy my potrzebujemy jakiejś innej broni na nich? W sumie nie zdziwiłbym się jakoś strasznie. Bardzo bym się szczerze nie zdziwił. Dobra, zobaczmy, co znajdziemy tutaj. Okej, tu są szczury. Oh, come on, man! Chłopie, my chcieliśmy cię ominąć, a ty po nas idziesz. Może dlatego, że cię ominęliśmy, chcesz nas teraz dorwać? Nie wiem.
My chcieliśmy po prostu was zostawić w spokoju. Ale kolejny kamień kowalski. I trochę tych szczurów tutaj było. Ale przyznać muszę, że te tunele wydają mi się być dość mocno niepokojące. Ale tu mamy windę w dół. Czyli wygląda na to, że to jest dopiero początek naszej zabawy tutaj. I mogliśmy... Tam coś było. Tam coś było. Widzicie? Więcej tych istot kopalnianych. Dobra, omińmy was na razie, bo tutaj mamy... Co my tu mamy? Kolejną windę. I ta winda nas zaprowadziła... do bramy? Nie wiem, czy ta winda miała nas zaprowadzić do bramy, ale... Tu jest brama! I tu jest troll! There is a troll here! Ta, to jest zdecydowanie troll! Ale coś tam jeszcze jest, jak tak patrzę. Tu jest złoty run. Ponury kamień kowalski, czyli nic, co by nam akurat się przydało w tej walce, jak na przykład możliwość ominięcia tego stwora. Ale skoro...
Dobra, jeszcze dwa ciosy i będzie po trollu. I nie ma trolla! Troll został pokonany. <laughs> Troll został pokonany. A kolejny loszek praktycznie przez nas zbadany. Ale skoro już i tak jesteśmy w tej okolicy, to przyda się jedno. Przyda się wydać te runy, zanim pójdziemy mordować kolejne rzeczy. Ale dobra. Udało nam się pokonać smoka z bagien. Udało nam się pokonać trolla. To już jest coś. Zobaczmy zatem, co jeszcze możemy znaleźć pośród tutejszych ruin i na tym. Ruin na bagnach. Może jeszcze jakaś jaskinia ukryta? Coś w tym stylu? Wszystko jest de facto możliwe. Przynajmniej tym razem smok tutaj nam nie wyskoczy i nas nie będzie mordował.
Tutaj powoli wracamy do miejsca, z którego przy... zaczęliśmy w ogóle naszą przygodę. Z tego co widzę. I tutaj też są ruiny i ukrzyżowane ciała i niewidzialne nietopery. Oj, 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 oj. Okej, tam była dziura. Tam po prostu... Dobra, zapamiętajmy. Tutaj jest dziura, tutaj nie chcemy wpadać. I tutaj chyba zrzucali zwłoki niepotrzebne. I wygląda na to, że tam coś jeszcze jest po tej drugiej stronie, ale mostu nie ma, jest na pewno drzewo. Więc tym bardziej będziemy chcieli się tam dostać. Prędzej czy później. Ale sądzę, że na tym będziemy kończyli dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam was także na inne filmiki na moim kanale. Bawcie się dobrze, ja będę się żegnał. Na razie!